Dobry wieczór. Też rozpocznę od podziękowań dla, dla kibiców. Byli dzisiaj fantastyczni, zarówno jeżeli chodzi o doping i frekwencję. Niesamowita rzecz, bo o tym mówiłem kiedyś, żebyś nie przychodzi, żebyśmy nie przychodzili na przeciwnika, tylko na Jagiellonię. Jesteśmy po dwóch porażkach. Przychodzi komplet ludzi, nie na ćwierćfinał Ligi Konferencji, tylko na potyczkę ligową. Widać było, że miasto wierzy w tą drużynę, że kibice są z tą drużyną, że chcą z nią być do końca i to jest naprawdę budujące, fantastyczne, dlatego bardzo im dziękuję za to w imieniu swoim, drużyny i, i no i co? Oczywiście rozczarowujący remis, nie ma co ukrywać, bo no można tu się silić na wszelkie teorie związane z tym meczem, z przebiegiem i tak dalej, i tak dalej, no ale gdybyśmy wykorzystali przynajmniej połowę sytuacji, którą mieliśmy w pierwszej połowie, to powinniśmy ten mecz w pierwszej połowie skończyć i, i tyle. W piłce jest tak, że jak nie, nie, nie zamykasz meczu wtedy, kiedy masz na to możliwość, to no, przeciwnik wiecznie nie będzie ci pozwalał tak dużo sytuacji stwarzać i w drugiej połowie trener zareagował zmianami. Już Górnik troszkę zacisnął szyki, też mieliśmy swoje sytuacje, ale na pewno zdecydowanie mniej niż w pierwszej. No, na pewno martwi to, że no nie musiał Górnik dużo zrobić, żeby zdobyć nam bramkę, bo tak naprawdę jeden stały fragment, jedna kontra, jeden faul, jeden stały fragment i już mamy jeden jeden. W przypadku naszym no, musieliśmy się bardzo dużo napracować, żeby tworzyć sytuacje i, no i szkoda, że ich nie wykorzystaliśmy. Dlatego nie wygrywamy meczu po prostu. Nie ma tutaj więcej, nie ma co więcej teorii dopisywać do tego, bo to był dobry mecz w naszym wykonaniu, bardzo intensywny, z inicjatywą, z kreowaniem sytuacji. Byliśmy bardzo groźni przez cały mecz. Też mieliśmy fajną kontrolę po momentach straty piłki. No i co? Trzeba walczyć do końca. Trzeba walczyć do końca. Ja powiedziałem bezpośrednio w wypowiedzi w łączeniu z Kanałem Plus po meczu, że to, że dzisiaj my jesteśmy w ogóle w tym miejscu przy pięćdziesięciu paru meczach, przy ćwierćfinale Ligi Konferencji, przy zdobyciu Superpucharu Polski, przy ćwierćfinale Pucharu Polski, z którego odpaliśmy wiadomo w jakich okolicznościach i, i dalej jesteśmy w walce o, o to podium, to, to już jest niesamowity sukces tej drużyny i na to tak trzeba patrzeć, nie przez pryzmat rozczarowania i, i, i wiecznego niezadowolenia, bo no, łatwo można tutaj przypomnieć, gdzie ta drużyna i ten klub był dwa lata temu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz zapraszam do zadawania pytań. Widzę, że już tutaj Kuba jest gotowy.
Oczywiście, że jestem. Trenerze, co może trener zrobić, kiedy w dwóch meczach drużyna no, marnuje to kilkanaście sytuacji bramkowych, bo to z Koroną można spokojnie zaliczyć z pięć, a dzisiaj w pierwszej połowie, no to Górnik, to ten mecz, można by było ten meczem, ten mecz zamienić z tym meczem z Poznania, jeśli chodzi o przebieg wczorajszym, bo tak jak tutaj, tak jak wczoraj Lech wcale nie musiał jakby stwarzać wielu sytuacji, żeby strzelić osiem bramek, tak wy stworzyliście tych sytuacji cały ogrom, strzelacie jedną.
Hmm.
I to, i to też trzeba zauważyć, że to niewykorzystywanie momentów to jest już kwestia dobrych kilku tygodni, a nie tylko jednego spotkania.
Nie wiem, jak na to odpowiedzieć. No, oczywiście najłatwiej by było zrzucić dzisiaj winę na zawodników, że nie strzelają. Po prostu tak jest. Dla mnie najważniejsze jest to, że no, widziałem dzisiaj drużynę, która walczyła o zwycięstwo, która była zdeterminowana. Widziałem poprawę w naszej grze, utrzymywaliśmy intensywność przez większość spotkania. Byliśmy groźni, stwarzaliśmy sytuacje. No, było widać, że idziemy też do przodu. Ten mecz był takim dla mnie sygnałem, że, że ta końcówka może być w naszym wykonaniu dobra. Mm, ocenimy to na koniec. Może, może to ma być tak, że w trzech meczach następnych nie stworzymy wielu sytuacji, a będziemy bardzo skuteczni, będziemy zdobywać dużo punktów. Trzeba wierzyć do końca, póki piłka w grze, my się na pewno nie poddamy, będziemy walczyć o każdy punkt na boisku. Dzisiaj naprawdę dużo włożyliśmy w to spotkanie. No i tyle. Finalnie też no, mamy remis i ja już różne remisy widziałem w sezonie mistrzowskim. Też przeżywaliśmy remis z Ruchem Chorzów u siebie w ostatniej minucie, czy nie wiem, a czy na Legii, a już nie mówię o tym remisie na Piaście, który był kluczowy w walce o mistrzostwo, więc dzisiaj oczywiście możemy patrzeć przez pryzmat tego, że jest rozczarowanie, głównie z tego powodu, jak ten mecz wyglądał, bo no nie ma co ukrywać, zasłużyliśmy dzisiaj, żeby zwyciężyć, bo byliśmy zdecydowanie lepszą drużyną, no ale nie wygraliśmy i musimy to zaakceptować i liczyć na to, że los, jak będziemy uczciwie dobrze pracować, po prostu w pewnym momencie, kiedy możemy będziemy mieli słabszy moment na boisku, wygramy mecz, w którym to przeciwnik będzie może nie tak jak my dzisiaj, bo to jest w pierwszej połowie no, ogrom tych sytuacji, ale, ale na przykład na boisku lepszy od nas, więc zostały trzy mecze, grajmy o wszystko w tych trzech meczach, zobaczymy, jak to się skończy i będziemy podsumowywać to po ostatnim meczu.
Chciałbym na pewno podziękować swojemu zespołowi. Jest okej? Za zaangażowanie, za determinację, za wolę walki, za to, że walczyli do, do ostatniego gwizdka, żeby, żeby meczu nie przegrać, a nawet mieliśmy okazję, żeby ten mecz wygrać. Co do samego meczu, pierwsza połowa na pewno ciężka troszeczkę w naszym wykonaniu ze względu na Na błędy, które popełnialiśmy, błędy indywidualne, bardzo proste błędy i z tego też napędzaliśmy Jagiellonię, chociaż też nie mogę odmówić Jagiellonii tego, że, że, że grała, że grała, że myśmy jej tylko na to pozwalali. Nie, grała bardzo intensywnie, chciała wygrać ten mecz w pierwszej połowie, chciała go zamknąć, bo to było widać. I cieszy, cieszy to, że pomimo straconej bramki zdążyliśmy do odrobienia tej straty i nam się to udało. Druga połowa już dużo lepsza była w naszym wykonaniu. Nie było tak dużo strat w, w, naszym, w naszym zespole i nie napędzaliśmy też tej drużyny Jagiellonii, także pozytywnie oceniam, oceniam drugą połowę pozytywnie. Chłopcy bardzo dużo się nabiegali, dali z siebie wszystko, tak jak już mówiłem. Włożyli całe serducho w to tyle, ile mieli i, i za to, za to im chwała. Na pewno na plus tutaj powrót Kamila Lukoszka, który wraca po czteromiesięcznej pauzie. Także też chłopak wszedł, powoli będzie, będziemy go też wprowadzali, będzie, mam nadzieję, coraz lepiej. I tak naprawdę wszystko, co mam do przekazania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i zapraszam do zadawania pytań. Poproszę mikrofon, pan Krzysztof już czeka.
Krzysztof Śledziński, Czwarta Trybuna Podcast. Na początek pytanie o zestawienie składu wyjściowego, bo pan trener trochę zamieszał. Sondrę i Buksa dawno nie widzieli w dłuższym przedziale czasowym. Czemu akurat tak?
Tak, chcieliśmy personalnie troszeczkę pozmieniać, dodać charakteru zespołowi. Dominik Sarapata już to jest bardzo młody chłopak, już troszeczkę widać było oznaki zmęczenia gdzieś z sezonem i zdecydowaliśmy się na Sondrę. Sondrę pracuje bardzo dobrze i, i chcieliśmy troszkę charakteru, tak jak mówię, dodać troszeczkę tego więcej, tego biegania, tej intensywności, tego zaangażowania. A Olek Buksa chcieliśmy mieć, yy, chcieliśmy powalczyć, bo wiedzieliśmy, że Jagiellonia nam nie da krótko grać aż tak bardzo i też musieliśmy mieć kogoś z przodu, na kogo będziemy mogli grać te dłuższe piłki, które nam tą głowę wygra. No i przy tych akcjach naszych oskrzydlających chcieliśmy też mieć dziewiątkę w polu karnym, żeby tam zawsze ktoś był.